Cześć, tu Kasia i Mateusz. Od wczoraj jesteśmy w Indiach. Dzisiaj właśnie jest nasz pierwszy poranek w Kochi. Pijemy sobie kawkę w świetnym metalowym kubeczku i napawamy się takim ładnym widokiem. Troszkę głośno, o piątej rano w ogóle mieliśmy mszę z tego kościoła. Straszna ta msza była, jakieś po prostu. Miałam wrażenie, że pogrzeb chyba tam się odbywa. Ale zobaczcie, jak fajnie. Ogólnie jest super. No pierwsze wrażenia mamy fantastyczne z Indii. Oby tak dalej.
Idziemy właśnie na śniadanie. E, tutaj mogę wam zdradzić właśnie takiego tipa. E, nie wiem, czy znacie, bo jest też w Polsce ta aplikacja, ten, ten serwis, o hello, pan machał, ale w drugi, z drugiej strony.
Nie w tą stronę.
E, jest aplikacja Zomato, serwis Zomato. Nie wiem, czy pamiętacie taki polski serwis Gastronauci. E, może jeszcze co po niektórzy z was pamiętają, taki serwis polski z recenzjami, z listą wszystkich restauracji, jakichś knajpek w Polsce. I został on kilka lat temu przejęty przez właśnie Zomato. Zomato to jest, wywodzi się właśnie z Indii i jest jakby najbardziej popularny tutaj w Indiach. I dzięki niemu właśnie wczoraj na przykład znaleźliśmy knajpkę tybetańską, już kilka razy też w innych miejscach stosowaliśmy, ale tutaj w Indiach myślę, że będziemy najczęściej stosować, no bo tu jest najbardziej popularny.
Tybetańską.
I teraz właśnie też wyszukałem jakąś bardzo tanią, jedną z najtańszych knajpek tutaj gdzieś w okolicy i właśnie do niej idziemy. Mamy paratę, chicken, jak smakuje sos. Wow, obłędny. Ale to jedzenie jest po prostu mega pyszne. Im dalej jem, tym jest coraz lepsze. Mam kurczaka. Oczywiście jemy wszystko rękoma. To mam paratę. Paratę z sosem. Mmm. Mega. I tu jeszcze mega wielki kawałek kurczaka. Nie no, jest po prostu genialne. I to tylko za sześć złotych. Jesteśmy właśnie po śniadaniu. Oj, o Jezu, coś po prostu niesamowitego.
Pysznym śniadaniu.
No w porównaniu do tego, jakie jest jedzenie na Sri Lance, to tutaj naprawdę wszystko nam mega smakuje. Na Sri Lance, w porównaniu do tego jedzenia tutaj, to na Sri Lance naprawdę jest bardzo kiepskie jedzenie.
Bieda.
A tutaj te smaki, ach, po prostu mogę jeść non-stop. Pyszne. Był zwykły kurczak w jakimś sosie, ale był tak doprawiony, tak Tak, taki miał smak jakiś spec-, niespecyficzny, taki hinduski. Miał taki smak intensywny, wszystko jest takie intensywne w smaku, charakterystyczne. Na Sri Lance często było dosyć mdłe, takie... Tutaj jest genialnie.
A to malutka tu.
Jeszcze tak w kwestii wyjaśnienia, bo pewnie pojawią się takie komentarze, że Kerala, szczególnie tutaj Kochi, to nie są Indie. No rzeczywiście, odbiega to znacznie od naszego wyobrażenia Indii i z tego co wiemy też od znajomych, czy z jakichś tam innych opinii, no to Kochi jest bardzo lightowe, jest tak najbardziej europejskie, no szczególnie tutaj właśnie Kochi e, jest tutaj bardzo mocno kolonialnie, są same budynki z pozostałości kolonialnych. Głównie jest tutaj chrześcijaństwo, więc są głównie kościoły. Nie ma tu jakichś takich świątyń hinduskich, więc na razie nie jesteśmy jeszcze w prawdziwych Indiach. Jest tutaj naprawdę czysto, uporządkowanie. E, nawet jest spory postęp w stosunku do, do Sri Lanki, więc czujemy się tutaj dużo lepiej niż na Sri Lance nawet.
സാധാരണക്കാരന് വേണ്ടിയല്ല അയാൾ പണിയെടുക്കും. മുമ്പിൽ തന്നെയാണ് നമ്മൾ സമരം ചെയ്തുകൊണ്ടിരിക്കുന്നത്.
To wszystko, co pan tutaj robi, to jest właśnie z rogów buffalo, ale jakie olbrzymie.
നമ്മൾ ആരോടാണ് സമരം ചെയ്യുന്നതെന്ന് നമുക്ക് വളരെ വ്യക്തമായ ബോധമുണ്ട്. നമുക്ക് വ്യക്തമായ ബോധമുള്ളത് കൊണ്ട് മാത്രമാണ് നമ്മൾ ഈ ഫോർട്ട് ഇവിടെ കുറെ ആളുകൾ കോമാളിത്തരം കാണിക്കും. നിങ്ങളാണ് ഇവിടെ വിചാരണ ചെയ്യപ്പെടേണ്ടത്. ഈ രാജ്യത്ത് എന്ത് ചെയ്യണമെന്ന് തീരുമാനിക്കേണ്ടത് ആളുകൾ നമുക്ക് ജീവിക്കണം. ഈ നാട്ടിലെ ഒരുപാട് നീറുന്ന ആളുകളുടെ പ്രശ്നമാണ്. ഒരുപാട് നീറുന്ന ആളുകളുടെ പ്രശ്നം. നിങ്ങൾ അംഗീകാരം നൽകിയത്, നിങ്ങൾ അനുവദിച്ചത് അല്ലാതെ നിങ്ങൾ എന്തിനാണ് അനുവദിച്ചത്? ഏത് ഇല്ല, നേരെ മറിച്ച് കൊളസ്ട്രോൾ മൂത്ത് മറ്റു പദാർത്ഥം നൃത്തം ചെയ്യുക പറയുന്നത് ഞങ്ങൾ വേദനിക്കുന്ന മനസ്സുമായി നിങ്ങളുടെ മക്കൾക്കും നിങ്ങളുടെ മക്കളുടെ പേരമക്കൾക്കും ചിന്തിക്കുന്ന മക്കളാണ് നമ്മൾ. അഭിവാദ്യങ്ങൾ, അഭിവാദ്യങ്ങൾ.
Kokiem.
Na tych kamieniach jest zapisana cała historia Cochin. Wczoraj od razu po przyjeździe to mi się rzuciło w oczy, że jest tutaj mega, mega, mega turystycznie. Po prostu mnóstwo turysty, mnóstwo turystów. Ale też są chyba lokalni turyści. Dużo też białych turystów. I na początku byłem dosyć taki zniesmaczony, trochę mi się nie podobało, ale, ale potem jak wieczorem się tędy przeszliśmy, bo wczoraj też tędy szliśmy i teraz idziemy, to jest taki całkiem przyjemny klimat, nie ma tutaj takiej nachalności dużej. Aż jestem zdziwiony, że tutaj właśnie nie są aż tacy nachalni, jak się spodziewałem. Więc w sumie pozytywne zaskoczenie, jest bardzo przyjemnie.
Za mną znajduje się kościół świętego Franciszka. Jest to najstarszy katolicki kościół w Indiach. W tysiąc pięćset dwudziestym czwartym roku został pochowany tutaj Vasco da Gama, ale czternaście lat później jego prochy wróciły do ojczystej Portugalii.
Jakie ładne pocztówki tutaj mają.
Ja rzeczywiście z Peacocka pawia wypatrzyłam i jestem podniecona.
Tylko po, tylko po sześćdziesiąt groszy są pocztówki.
Wow, jak fajne.
A, to jest notatnik.
Aha, śliczne.
Ale fajny.
Wow. No.
Jesteśmy już w domu. E, właśnie wszedłem na rooftop. Jesteśmy nad naszym pokojem, dosłownie chodzę po dachu naszego pokoju. Tutaj dobrze widać, to jest Santa Cruz Katedra. Katedra Santa Cruz. W tamtą stronę jest plaża. Oj, za gorąco, schodzę stąd. Właśnie wysyłamy pocztówki. Jesteśmy właśnie w indyjskiej poczcie, ale nie wiem, czy to można nagrywać, więc tylko tutaj małe ujęcie.
Mhm.
Dosyć małe są te szawarmy.
Mhm.
Co to jest za marchewka? Kiszona? Tak? Jak smakuje? Jak w Wietnamie?
Mhm.
Tak? Wiecie co, te szawarmy są bardzo małe, ale mistrzostwo świata w smaku. Z sosem czosnkowym, ale taki sos czosnkowy nie jest kupny, tylko smakuje jak robiony ręcznie, domowo. Mistrzostwo świata, pycha.
Świetne.
Byliśmy właśnie na jedzeniu, nie śmiejcie się, ponieważ mieliśmy dzisiaj zjeść mm, mieliśmy dzisiaj zjeść coś dobrego hinduskiego, jakiegoś, jakąś kormę, czy jakieś curry, bo to jest naprawdę pyszne jedzenie.
O, dawno nie słyszałam.
Mieliśmy iść tam, gdzie śniadanie byliśmy. Ale chodząc tutaj, włócząc się po tych uliczkach na jakiejś dzielnicy e, takiej muzułmańskiej, jakiejś tej arabskiej, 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 e, trafiliśmy na knajpkę z jedzeniem chyba libańskim, no taki fast food libański, bo mieli szarmy, jakiegoś kurczaka, e, burgery i zjedliśmy z Kasią po szarmie. Taki kebabik, taki zawi- zawijas. Zapowiadało się, że będzie malutkie, ale jak to zjedliśmy, to po prostu się najedliśmy. Było ba- bardzo dobre i sycące. I myślę, że nie przesadzę, jeżeli powiem, że to był e, najlepszy albo jeden z najlepszych, e, no podciągnijmy to pod kebaba. Jeden z najlepszych kebabów, jaki jadłem w życiu.
Podobnego jedliśmy kiedyś w Tunezji.
Aha. W Tunezji jedliśmy podobnego, bo to, co było w środku, to było, nie było ani suche, ani za, za bardzo soczyste. Była w środku po prostu taka pasta zrobiona z kurczaka, z jakiegoś sosu czosnkowego e, i z warzyw. Pycha.
Nie chce ode mnie odejść. Droga ryzyka.
Zobaczcie na, zobaczcie na Kasię.
<laughs>
Przechodzimy właśnie przed, pod drzewami, e, na których jest mnóstwo kruków i po prostu co chwilę klap, klap.
To jest droga podwyższonego ryzyka.
Co chwilę bomby spadły. O, właśnie spadła jakaś.
Weź.
Ale widać, gdzie robią, bo tam, gdzie jest białe na, na asfalcie, tam robią. A my idziemy tutaj tą częścią, gdzie nie robią, więc jest tutaj mniejsze prawdopodobieństwo, ale właśnie sobie zamawiamy lody. Masz tutaj kasę. Takie tutaj mamy ceny. Wow, ale napakowane. Czego muszę, ja odbiorę resztę. Thank you.
O kurde.
Dobre. Co to za smak?
To są pistacjowe.
Mhm.
Mateusz sobie takie zamówił. Ja mam butterscotch. I są za...
Jaki to jest smak?
Nie wiem, ale są ekstra.
Tak.
Mm, aha.
Za z, złoto osiemdziesiąt.
Mhm.
Właśnie jak jedliśmy tej lody, to rozkręcił się tutaj taki mini bazar e, z rybami, ponieważ jesteśmy tutaj przy nabrzeżu teraz i podpływają łódki z różnym połowem, na przykład z rybami, albo teraz przed chwilą też były kalmary. Wyładowują na brzeg i to już po prostu masa ludzi się schodzi, po prostu schodzą e, mnóstwo ludzi, naprawdę, mnóstwo ludzi schodzi i już patrzy ryby, już coś tam chce kupować.
Mm. Dobre.
Jak, jak lime soda? Very good.
Bardzo dobre. Very good. Dobre z solą.
Mhm. Bo pan wcisnął tam e, cytrynę i nie dodał cukru, tylko sól. I to jest takie lekko słone.
Cukier chyba też. Cukier i sól. Tak jak w Tajlandii.
Nie, pan dolał syropu cukrowego.
Mhm. Mm. To było dobre. Trzeba do pana przychodzić na lime sodę.